Hej kochani, kojarzycie takiego gościa Łukasz Schneiber? To jest bardzo bliski współpracownik Jarosława Kaczyńskiego, nie? Słuchajcie, jego żona Marianna Schneiber yy, powiedziała niedawno, teraz cytuję, coś takiego, cy- to jest cytat, słuchajcie. Mój były zostawił mnie dla innej kobiety, a ja go nie zostawiłam, kiedy miał innego faceta. <laughs> Tak, kurwa, tak, kochani. To są właśnie pisowcy, kurwa, nie? Sami, sami się... To są normalni ludzie, kurwa, nie? Tak jak każdy inny, tylko że mnie to wkurwia w tych wszystkich, wiecie, yy, niby katolicy, świętojebliwy, świe, świętojebliwy, kurwa, co, co drugi dzień do kościoła chodzą, modlą, modlą się na pokaz, słuchajcie, a, a podobno najwięcej właśnie jest e, homoseksualistów właśnie w PiSie, nie? Takie, takie są, takie są doniesienia. Słuchajcie, w ogóle to tak. No to mamy tak, Łukasz Schneiber, czyli już mamy jednego gościa, który lubi facetów. Później co? Lubi facetów y, y, Macierewicz, o właśnie. Pan Macierewicz, tak, to jest ten Macierewicz właśnie. Słuchajcie, on sobie wynajmował męskie prostytutki, tak. To są oficjalne, oficjalne wiadomości. Męskie prostytutki sobie wynajmował, korzystał z, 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 z ich usług. I podobno chodzi fama, że lubi, <laughs> lubi owłosione nogi Macierewicz, no. Słuchajcie, o wszystko jest dla ludzi, nie? Słuchajcie, co tam? Najważniejszy, najważniejszy rodzynek w tym torcie, kurczę, nie? Wisienka. No to wiadomo, Jarosław Kaczyński, tak, rodzynek, kurczę, słuchajcie, homoseksualista, dokładnie. To właśnie Jan Piński to opowiada, nie? Że, że, no, że, że są dowody po prostu na to, że jest homoseksualistą, nie? Słuchajcie, i ma świadków na to, nie? Co tam dalej mamy? Takiego rodzynka. Pamiętacie, jak niedawno taka afera wyszła z Czarnkiem? Ten Czarnek od, od edukacji, nie? To słuchajcie, niby cicha woda brzegi rwie, kurwa, nie? Ale słuchajcie, on taki też świętojebliwy, a ten wychowanek księdza, nie? Słuchajcie, i Czarnek przyznał granty na finansowanie badań nad, teraz cytuję dokładnie, to takie badania były, nie? Transkobiecością i B D S M. <laughs> Słuchajcie, dla tych, co nie wiedzą, co to jest B D S M, to jest krępowanie, dyscyplinowanie, sadyzm i masochizm.